Witajcie moi drodzy, tutaj JogAnka. Jest to pierwsza praktyka z cyklu Przerwa na jogę, czyli pierwsza praktyka dwudziestominutowa, szybka, konkretna i rozgrzewająca całe ciało. Jest to praktyka dla osób na każdym poziomie, więc bierz matę i wskakuj. Zaczniemy sobie w klęku podpartym. Sprawdź, czy masz dłonie na szerokość ramion i kolana na szerokość bioder. I na wdechu wejdź do pozycji krowy, czyli wyślij brzuch do dołu, głowę do góry i pupę do góry. Na wydechu zaokrąglij się do pozycji kota. Popatrz między swoje uda. Wdech, krowa i wydech. Kot. Wdech, krowa i wydech. Kot. I wdech, krowa i wydech. Kot. Połącz teraz duże palce stóp, rozszerz sobie kolana mniej więcej na szerokość maty, wyślij ręce do przodu i połóż czoło na macie. Wysyłaj mocno pośladki do pięt i poczuj, jak wydłuża się Twój kręgosłup. Zrób sobie tutaj cztery głębsze wdechy i wydechy. Na wdechu powoli przenieś dłonie na wysokość twarzy, czyli połóż je tak, żeby je zobaczyć kątem oka. I na wdechu zroluj się do góry, krąg po kręgu, zaczynając od najniższych kręgów i kończąc na odwinięciu szyi i ramion. Pokręć teraz ramionami trzy razy do tyłu. Ok. I przejdź znowu do klęku podpartego i przewiń stopy i wejdź sobie do psa z głową do dołu. Pochodź teraz w psie, ugnij raz jedno kolano, raz drugie kolano. Powoli poczuj, jak pięta nogi wyprostowanej dotyka ziemi. Jeżeli nie dotyka, to się nie przejmuj, któregoś dnia dotknie.
Jest to nasz pierwszy pies z głową do dołu. Staraj się odpychać dłońmi od maty, wydłużać kręgosłup. I na wdechu popatrz do przodu i na wydechu przejdź stopami między dłonie. Na wdechu wejdź do półskłonu, czyli przenieś dłonie na wysokość goleni albo nawet wyżej. Staraj się zachować po prostu prosty kręgosłup i proste kolana w tym ruchu. Na wydechu zrób pełen skłon. I na wdechu unieś ręce do góry, popatrz za dłońmi. Wydech, Tadasana, ręce wzdłuż ciała. Wdech, unosimy ręce w górę, połączone, popatrz za dłońmi. Wydech, pełen skłon, możesz delikatnie ugiąć kolana. Wdech, wyprostuj kolana, wyprostuj kręgosłup, półskłon. I wydech, przełóż dłonie na matę, przenieś stopy do tyłu, do planku i przytrzymaj plank, trzymając nisko pupę i aktywny brzuch na takie trzy głębsze wdechy i wydechy. Raz, dwa i trzy. Super. Odłóż kolana na matę i zrób taką damską pompkę, ale z pupą pozostawioną u góry, czyli schodzimy tylko brodą i klatką piersiową do maty i na wdechu pies z głową do góry, czyli wyślij klatkę piersiową do góry, wyprostuj łokcie i może uda ci się oderwać też kolana od maty. Popatrz do góry, na wydechu przejdź przez klęk podparty do psa z głową do dołu. Super. Wyślij teraz prawą nogę w górę, prostą w kolanie i zrób cztery wykopy, czyli raz, dwa, im wolniej, tym lepiej, trzy i cztery. Zostaw w górze w wykopie i na wydechu ugnij kolano, pięta do pośladka i spróbuj otworzyć prawy kolec biodrowy do prawej strony, czyli jak najbardziej otwieramy biodro. I na wydechu zamknij kolano i odłóż stopę na matę. Teraz odstaw kolana, znowu do klęku podpartego. Zrób wydech, krowa i wydech, kot. Wydech, krowa i na wydechu przejdź do psa z głową do dołu. Jeszcze raz wykop prawą nogą do góry, prostą w kolanie i na wydechu uginamy kolano. Przenosimy je pod klatkę piersiową, przenosimy ciężar ciała w przód i odstawiamy prawą stopę z przodu. Lewa stopa jest na palcach i unosimy ręce w górę w wysokim wykroku. Przytrzymaj pozycję chwilkę I na wydechu robisz kaktus w rękach, czyli dziewięćdziesiąt stopni w łokciach i wdech góra. Wydech i wdech. Wydech, trzy i wdech i wydech, cztery i wdech góra. Super. Odłóż dłonie na matę, zostaw kolano w górze jeszcze z tyłu i na wdechu otwórz prawą rękę do boku, popatrz za dłonią i zrób dwa okręgi tą ręką, czyli kręcimy koła przez przód. Raz, patrz za dłonią. Dwa. Ok. Odłóż prawą dłoń na matę, odłóż kolano z tyłu, przewiń stopę z tyłu na grzbiet i wejdź do Anjaneyasany. Niski wykrok. Super, rozciągamy sobie lewy przód uda i zginacz. I na wydechu odłóż dłonie na matę i przenieś stopę prawą do tyłu, do klęku podpartego. Wdech, krowa i wydech, kot. I przewiń palce stóp, zrobimy to samo na drugą stronę. Wydech. Pies z głową do dołu. I wykop cztery razy lewą nogą prostą w kolanie. Powolny wykop. Raz z kontrolą. Dwa, trzy i cztery. Super, przytrzymaj. Wysoko, wysoko. I opuść stopę. Wejdź do klęku podpartego. <clears throat> Wdech, krowa i wydech, kot. Znowu wejdź do psa z głową do dołu. Wykop lewą nogą prostą, uginamy ją w kolanie i otwieramy lewe biodro. Pięta do pośladka. Mhm. I przytrzymujemy chwilę, próbujemy jak najbardziej otworzyć lewy kolec biodrowy do lewej strony. Pięta jak najbardziej do pośladka. I na wdechu prosta noga. Uginamy ją w kolanie, przenosimy pod klatkę piersiową, zasysamy i odstawiamy w ostatniej fazie ruchu stopę lewą między dłońmi. Tylne kolano jest proste, stopa na palcu i unosimy się do wysokiego wykroku. Łapiemy równowagę i na wydechu ręce do kaktusa, dziewięćdziesiąt stopni, otwieramy klatkę, łączymy łopatki z tyłu. Dwa, wydech w dół, wdech w górę, trzy Góra, cztery, góra i pięć i góra. Odłóż dłonie na matę, <clears throat> zostaw prawą dłoń w macie i otwórz lewą rękę do lewej strony i pokręć dwa szerokie koła, patrząc za dłonią. Raz i dwa. Super. Odłóż dłoń, odłóż kolano z tyłu i wejdź do wysokiego wykroku Anjaneyasana. Przytrzymaj pozycję. Możesz popatrzeć za dłońmi. I wydech. Odłóż dłonie na matę. Przenieś stopę w tył do klęku podpartego. I teraz otwórz prawą rękę do prawej strony, w górę i do boku. I na wydechu włóż ją tak, żeby odłożyć prawy bark na ziemi, rękę również. I potem potuptaj po macie lewą ręką, tak żeby wyprostować ją w łokciu nad głową. Możesz sobie delikatnie dokręcić biodra do prawej strony, bo one tu lubią uciekać na lewo. Rozciągamy przestrzenie między łopatkami. Robimy mały skręt w kręgosłupie. Zrób tutaj jeszcze dwa głębsze wdechy i wydechy. Super. I na wdechu wróć sobie tą lewą dłonią przed twarz, dźwignij się, odstaw prawą rękę i powtarzamy to samo na drugą stronę, czyli lewa ręka w górę i do boku, popatrz za dłonią, na wydechu odłóż lewy bark na macie i potuptaj prawą ręką, tak żeby była prosta nad głową. Mhm. Super. I dokręć jeszcze delikatnie bioderka do lewej strony i zrób tutaj sobie kilka wdechów i wydechów głębszych. Super. Przenieś znowu prawą rękę na wysokość twarzy, dźwignij się do klęku podpartego, zrób wdech, krowę i wydech, kota. Super. Połącz teraz kolana i stopy razem i opadamy biodrami, tak jakby biodro chciało pocałować teraz em, nasz nadgarstek, czyli wygląda to w taki sposób do przodu i boku. Nie odkładasz do końca bioderka, tylko do tego momentu, aż się naciąga. I wdech, góra. Wydech, druga strona.
I wdech, góra. Wydech, bok. Wdech, góra i wydech, bok i wdech, góra. A teraz spróbujmy narysować pełen okrąg, ale trzymaj aktywny brzuch w momencie, kiedy jesteś z przodu, żeby nie opadać tu za bardzo. I teraz malujemy pełen okrąg biodrami. Dwa, trzy. I w drugą stronę też trzy razy. Raz. Powolne koło. Dwa. Wydech z przodu, wdech z tyłu. I trzy. Wydech i wdech. Super. Ok. Znowu rozłóż kolana na szerokość maty, duże palce stóp połączone. Wejdź do pozycji dziecka, tym razem popatrz w przód. Wejdź na wysokie palce dłoni i spróbuj się wyciągnąć w kręgosłupie. Patrzysz do przodu. I teraz odłóż łokcie i połóż sobie dłonie na łopatkach, czoło na macie i spróbuj otworzyć doły podpachowe, czyli zejść tu jak najniżej klatką piersiową i wysłać jak najdalej łokcie do przodu. Dłonie leżą na łopatkach. Jeszcze dwa głębsze wdechy i wydechy. Super. Wyprostuj ręce w łokciach. Przenieś dłonie na wysokość twarzy, tak żeby je widzieć kątem oka. Odepchnij się od nich i zroluj się do góry, krąg po kręgu, do siadu. Ok. Rozciągniemy sobie teraz troszeczkę biodra, czyli wejdź sobie do klęku podpartego, przewiń palce stóp i wejdź do psa z głową do dołu. Unieś lewą nogę w górę i przenieś stopę do prawego nadgarstka, a kolano do lewego nadgarstka. I spróbuj tutaj odsunąć tą nogę z tyłu tak, żeby wejść w pozycję gołębia. Dobra. I teraz przesuń sobie stopę bliżej prawego kolca biodrowego. Jeżeli chcesz, żeby było łatwiej, jeżeli chcesz, żeby było trudniej, to zwiększ tutaj kąt w kolanie, czyli przesuń piętę bardziej do przodu. I teraz przejdź sobie na przedramiona i spróbuj pobujać się, szczególnie w prawą stronę, e, tak żeby zamykać prawy kolec biodrowy nad Twoją piętą.
Mhm. I przytrzymaj właśnie pozycję w takim przesunięciu w prawo, czyli jak najbliżej prawy kolec biodrowy twojej lewej pięty. Możesz się unieść na rękach na wdechu. Możesz przewinąć stopę na grzbiet z tyłu. I na wydechu przejdź jeszcze na chwilkę na przedramiona i wejdź na dłonie i się wydostań z pozycji, czyli przenieś lewą nogę z powrotem do tyłu i na wdechu krowa i na wydechu kot. Teraz robimy to samo na drugą stronę, czyli prawa noga do przodu, kolano przy prawym nadgarstku, stopa przy lewym. I teraz, jeżeli chcesz trudniej, otwierasz kąt bardziej, jeżeli chcesz łatwiej, przysuwasz sobie piętę do kolca biodrowego. Przejdź sobie na przedramiona i spróbuj zamykać lewy kolec biodrowy nad swoim, nad swoją prawą stopą. Przytrzymaj tutaj. Super, poczuj, jak się rozciąga pośladek, jak się rozciąga biodro. Wejdź na dłonie, wyprostuj łokcie, przysuń dłonie troszeczkę bliżej, otwórz się do pozycji gołębia. Wdech. Przewiń sobie stopę z tyłu na grzbiet i zejdź jeszcze raz ostatni na przedramiona. Możesz się pobujać. I na wdechu unieś się do góry i przenieś prawą nogę do tyłu. Super, usiądziemy sobie teraz przodem. Połącz sobie stopy w takiej pozycji motylka. Ściągnij sobie aktywnie mięśniami kolanka do dołu. Wyprostuj kręgosłup. Spróbuj się na wydechu delikatnie pochylić do przodu na prostym kręgosłupie. Na wdechu unieś się do góry, wyślij nogi do przodu, szerzej niż biodra. Oprzyj się rękami z tyłu i opadnij sobie kolankami raz na jedną, raz na drugą stronę. Możesz dodać delikatne uniesienie, jak jesteś z boku.
Mhm. Super. I teraz usiądź sobie. Połącz sobie dłonie na wysokości serca i podziękuj sobie, podziękuj swojemu ciału za tę chwilę dla siebie, przerwę na jogę. Ja również Ci bardzo dziękuję, życzę Ci dobrego dnia albo dobrej nocy, jeżeli robisz to wieczorem, i do zobaczenia w następnej praktyce. Pa, pa!